Here we go again on a road till we stop, and then we'll shop. So one, two, three now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Nowy Jork, godzina druga piętnaście w nocy.
Biegnie prosto w naszą pułapkę.
To to może być.
I nawet szybko. Zdaje się, że zdążę jeszcze do kosmetyczki.
Coś taka smętna, zaraz rozwieję twoje smutki. Alex! Ups.
Zastępstwo.
Dziewczyny, nic się nie stało. I tak ją w końcu wreszcie złapali.
Masz całkowitą rację, Alex. Nic się nie stało.
A ja zdążyłam do kosmetyczki.
Chodzi o to, że zawaliłam ostatnie zadanie. Tak jest za każdym razem, ale zniszczyłam moje szpiegowskie zamszowe mokasyny.
I bardzo dobrze. Zamsz wyszedł z mody.
Zrobiłam zwarcie w wieczorowych magnetycznych rękawiczkach.
Alex, uratowałaś moje paznokcie.
Udało mi się nawet rozregulować zawsze niezawodny przekaźnik danych w pierścionku.
Nikt nie jest doskonały.
Przecież w końcu wszystko zawsze nam się udaje i to się liczy.
Chyba masz rację.
Myślisz, że to był łatwy egzamin?
Dziecinnie łatwy. Dla kogoś, kto jest małym geniuszem.
Ciekawe, kto pamięta te wszystkie naukowe nazwy i kiedy zamarza woda. <laughs> To nie dla mnie.
Jeśli chcę zaliczyć fizykę, to będę musiała robić jakieś dodatkowe doświadczenia.
Nie przejmuj się. Uda się, jak zawsze.
Dzięki, że mnie pocieszasz, ale tym razem nawet agencja mi nie pomoże.
Przecież masz nas.
<laughs> Jasne. Już my zrobimy takie doświadczenie, że Robertsowi oko zbieleje.
A ja ci pożyczę mój szczęśliwy sweterek.
Dzięki, jesteście kochane.
Widzisz, zawsze możesz liczyć na naszą pomoc.
Dziewczęta, w największych miastach świata zanotowano przedziwne zjawisko. Dotknęło już Tokio i Nowy Jork.
Nie mam czasu na lekcję geografii. Muszę zaliczyć fizykę.
Przykro mi, Alex, ale sprawa jest bardzo pilna. Spójrzcie.
Wiem, że oblałam fizykę, ale to nie znaczy, że masz puszczać film w zwolnionym tempie. Jakoś to zrozumiem.
W tym rzecz. To jest normalna prędkość. Wszelkie czynności w tych miastach zostały spowolnione w zastraszającym tempie.
Nie rozumiem.
Hmm?
Po co ktoś miałby to robić?
Właśnie tego macie się dowiedzieć. W tym celu zabierzecie ze sobą rentgenowskie soczewki kontaktowe, wykrywacze odcisków palców,
Znowu zniszczę sobie paznokcie?
piękne skórzane buty z napędem rakietowym, kaszmirowe peleryny odbijające promienie i jeśli sobie poradzicie, laserową suszarkę bojową Tornado trzy tysiące.
Tym razem będzie lepiej.
To właśnie chciałem usłyszeć. Zawsze w ciebie wierzyłem, Alex. A teraz pozwólcie, że wam przedstawię Britney, naszą nową agentkę.
Cześć.
Co? Miło cię poznać.
Siemasz?
O nie, później porozmawiacie. Kolejne miasto zostało zaatakowane. Powodzenia!
Witaj w ekipie.
Godzina dziesiąta czterdzieści. Mexico City.
Nic mi nie jest!
A. Kto powiedział, że kibicowanie chłopakom to strata czasu? Na pewno nie ja byłam kapitanem cheerleaderek. Naprawdę? Czułam, że wiele nas łączy. Jedyne, co lubię o wiele bardziej, to ciekawa partia szachów.
Nie mów! Uwielbiam szachy!
Dosyć tego gadania. Mamy na głowie poważny problem. Pamiętacie?
Dobra, bierzemy się do roboty. Mm.
To bardzo dziwne. Co można zyskać, spowalniając ruchy?
Można dłużej nosić nową fryzurę. Bardzo przepraszam, co się tu dzieje?
To raczej na nic.
Zobaczymy.
Jakiś obcy człowiek ma straszną maszynę. Idzie w kierunku Zocalo. Uciekajcie, póki jeszcze możecie!
Jesteś genialna!
Masz łeb nie od parady.
Właściwie to nic nie wiemy. Przecież go nie złapała.
Alex ma rację. Czeka nas mnóstwo pracy.
Na początek musimy się dowiedzieć, co to jest Zocalo.
Tak nazywają tu Plac Konstytucji.
Chciałam powiedzieć, gdzie to jest.
Tędy.
Prawda, że jest świetna?
Super.
Widziałyście? Musimy coś zrobić.
Może uda mi się określić wiązkę promienia. Świetny pomysł.
Jeśli chcemy pozwolić mu uciec. Ja wolę bardziej zdecydowane metody.
Uciekł.
Znowu to, to samo.
Niestety.
Nie martw się. Mamy ślad i już teraz jest nasz.
Mamy ślad?
Tak, zobacz.
Po co? I tak na nic się nie przydaje.
Co ty opowiadasz? A kto rano przyniósł mi kawę?
Znowu wszystko spaprałam.
Co ty mówisz? Jesteśmy zespołem. Jedna pomaga drugiej.
Poza tym twój plan był najlepszy na świecie.
Podarujcie sobie te uprzejmości.
Okej, zabieramy ślady do agencji. Trzeba szybko złapać tego świra.
Gdzie Alex?
Była tuż za nami.
Badaliśmy po drodze ślad tego buta, ale nie wiemy, kto go wyprodukował.
Hmm, herb wikingów. Pochodzi pewnie z jakiegoś skandynawskiego kraju. Ciekawy kształt, długi i wąski, chyba robiony na zamówienie. Co poszło nie tak w Meksyku? Co się stało? Słuchajcie, dziewczęta, co się stało?
No dobrze, to moja wina. Znowu zawaliłam.
O nie.
Dłużej tego nie wytrzymam.
Odchodzę!
Czekaj, nie możesz odejść.
Przecież stanowimy zespół.
Nie jestem wam potrzebna, macie ją! A teraz przepraszam. Muszę się zacząć uczyć do egzaminu.
Jerry, nie możesz jej na to pozwolić.
Ja też nie chcę, żeby odeszła, ale mamy teraz ważniejsze sprawy. Musimy działać, zanim cały świat się zatrzyma. O, buty wykonano na zamówienie. Tylko trzy pary. Dziewczęta.
Nic z tego. Bez Alex nie potrafimy pracować.
Ona jest wiśnią na szczycie tortu.
Jak śmietanka do kawy.
Bez niej nic nie jest takie samo.
Im prędzej uporacie się z tą sprawą, tym prędzej będziecie ją mogły przekonać, aby wróciła.
Masz rację. Zróbmy to dla Alex.
Doskonale. Jedną parę zamówiła pewna koszykarka.
To z pewnością nie była koszykarka.
Drugą kupił klaun. Zostaje więc naukowiec z laboratorium wikingów na Grenlandii.
Grenlandia? Tam jest chyba gorąco.
Godzina dwunasta dwie, Grenlandia.
I już po makijażu.
Dziękuję, zaraz posprzątam.
Nie masz sprzątać, tylko robić doświadczenia. Chcę, żebyś odkryła, w jaki sposób mydło unosi się na wodzie.
To proste, w mydelniczce.
Masz do dyspozycji wyłącznie mydło.
A.
Podpowiem ci.
A?
To ma coś wspólnego z molekułami.
Z molekułami?
Zajrzyjmy do środka. Nie ma nikogo. Wchodzimy.
No to było w stylu Alex.
Bardzo za nią tęsknię.
Tu nie ma nawet zamka. Musi być jakieś inne wejście. Mam czytnik linii papilarnych. Wykorzystamy ostatnio zarejestrowane odciski.
Witaj, Willard. Miło cię znów widzieć. Pozdrów ode mnie dzieci. Życzę ci miłego dnia. Miły ten automatyczny portier.
Pierwiastek z trzy M X z do kwadratu podzielone przez Y Z razy M Z równa się... Chyba chodzi o molekuły.
Spójrz na to. W życiu nie widziałam takiej mikrofalówki.
To mi nie wygląda na kuchenkę.
A.
Mała moc trzy sekundy, molekuły zmniejszają prędkość o dziesięć procent.
Duża moc, dwie sekundy, molekuły zmniejszają prędkość o czterdzieści procent. Myślisz o tym samym, co ja?
Tak, ta maszyna zmniejsza prędkość cząstek.
Ciekawe, co by to zrobiło z popcornem.
Dzwonimy do Jerry'ego.
Hmm, jak chcesz, Elizabeth. I proszę cię, mów mi, Jerry.
Dziwne, że od razu nie odbiera.
A może musiał pilnie wyjechać? A, może znów zostawił portfel z nadajnikiem w innych spodniach.
Goście! Jak miło! Witajcie w moim laboratorium. Nazywam się Willard. Nie umiem czytać w myślach, więc mówcie, kim jesteście.
Bardzo nam się spieszy.
Pośpiech. Oto zguba współczesnego świata.
To rzeczywiście problem.
Nie, Willardzie, nie możesz dostać podwyżki, pracujesz za wolno. Nie, Willardzie, nie nadajesz się do drużyny, za wolno biegasz. Dość tego!
O czym pan właściwie mówi?
O władzy nad człowiekiem. Teraz nikt mi nie powie, że jestem powolny. Wszyscy się śpieszą, nawet moje dzieci nie mają dla mnie czasu.
Jest pan szalonym naukowcem. Czego się pan spodziewa?
Byłem naukowcem. Teraz jestem wściekły. Straciłem całe lata pracując nad klonowaniem, a tymczasem mogłem wygrać wyścig spowalniając molekuły.
Dobra, a co powiesz na to?
O!
A! A.
No i po co mam badać te głupie molekuły? Przecież nigdy mi się to do niczego nie przyda. W życiu nie zaliczę tych zajęć z fizyki. A? Może jednak? A? Ciepło działa na cząsteczki. Ciekawe jak. Super! A, gorąca linia? Ciekawe, po co dzwonią. A! I tak im nie pomogę w ratowaniu świata. Zaraz, zaraz. Ciepło przyspiesza ruch cząsteczek? Chyba im jednak pomogę. Zaraz wracam.
O. Ostrzegałem, ale nie chciałyście mnie słuchać. Nikt nie chce słuchać. Pośpiech to największy wróg. <laughs> Dzięki molekularnemu spowalniaczowi cały kraj zwolnią swój bieg. Przed zmierzchem cały świat będzie się ruszał jak muchy w smole. Jeśli zdążycie wcisnąć ten guzik, to unieruchomicie bombę. Pośpieszcie się. Pa, pa. <laughs>
A! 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 Do tych butów można się jednak przyzwyczaić.
O, nic się nie dzieje. Mogę sobie jeszcze trochę podrzemać.
O! Laboratorium Wikingów.
A! Jak to się zatrzymuje? A! A! Co za świr was tak urządził?
Bomba!
Słucham? Bomba! Już wiem. Bomba! O, nie chcę nawet myśleć, jak mało brakowało. Wasze molekuły zmniejszyły prędkość, dlatego tak powoli się ruszacie. Wiem, jak to odwrócić. Tym!
Nie!
Zobaczymy.
Nie!
Alex, jesteś wspaniała!
Uratowałaś nam życie.
Moje włosy chyba nigdy nie wyglądały lepiej.
Dziękuję, Clover.
Teraz szukamy tego szaleńca.
Tylko gdzie?
Zaczął od największych miast, więc pewnie to samo zrobi z krajami.
Chiny.
Oczywiście samolotu nie ma.
Mam lepszy pomysł.
Północny Atlantyk, godzina piętnasta trzydzieści pięć.
Powinnaś częściej wkładać te buty.
Stój! Zjedź na bok!
Wy!
Zderzy się z nami!
Dobry manewr.
Szanghaj, godzina szesnasta dwadzieścia trzy.
Odsuń się od tego urządzenia!
Coś ty!
Ten kaszmir jest doskonały.
Czy my się ruszamy szybciej?
Ojejku! To będzie długi dzień.
Wspaniała robota, Alex. Dzięki tobie świat znowu nabiera tempa.
Tak wiele się od ciebie nauczyłam. Wszystkim wam dziękuję.
Nie ma za co.
Ukończyłaś szkolenie. Dobra robota.
Szkolenie? To ona nie miała mnie zastąpić?
Mm, nie żartuj, nikt nie mógłby cię zastąpić, Alex.
Britney, zostaniesz teraz przypisana do nowego zespołu.
Ale my chcemy, żeby została. Zdążyłyśmy się już zgrać.
Przykro mi, ale jest potrzebna gdzie indziej. Nie martwcie się, będziecie się widywać. A teraz powiedz mi, jak udało ci się zwiększyć prędkość molekuł?
Moje zadanie z fizyki! A!
Tak, Alex jest niezastąpiona.
Wersja polska na zlecenie Fox Kids i Z-Tekst Katowice. Tekst polski Wojciech Dyczewski. Redakcja Wojciech Zamorski. Udźwiękowienie Suprafilm. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Mirosław Neinert, Wiesław Sławik, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach, Ireneusz Załóg.